Siemano wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was na moim kanale. No i dzisiaj będzie unboxing kabla zasilającego od Assmanna. Właśnie mam go tutaj w łapce. Mamy tutaj e, jakieś tam informacje, taka zwykła folijka, nic tu więcej nie ma, więc wypakowuję. Normalnie tu można ściągnąć sobie, o, widać kabelek trzymetrowy z interfejsem C trzynaście C czternaście, jak widać, ale zaraz zobaczycie go sobie z bliska. A czego taki w ogóle kabelek zakupiłem? No bo on miał U P S, jak widzieliście na głównym materiale z unboxingu wszystkich przedmiotów, tak jakby, wszystkich pudełek, o tak. <laughs> Więc potrzebuję takiego, a nie innego kabla zasilającego do monitora. No więc przełączamy się na drugi widok. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnych materiałach.